Dzień dobry, witam wszystkich oglądających, mówi Jacek Michalski, a w tym krótkim nagraniu chciałbym przedstawić wprowadzenie do naszego kursu, którym będziemy się zajmować w tym semestrze, z przedmiotu podstawy automatyki, dokładniej ćwiczenia rachunkowe. I wyjść należy, myślę, od podstawowego schematu, który każdy po tym kursie będzie musiał kojarzyć oraz także umieć przeanalizować. Dlatego na wprowadzeniu już chciałbym o nim opowiedzieć, żeby było wiadomo później, o co chodzi, czym będziemy się zajmować i co z czym można powiązać. Będziemy omawiać poszczególnymi fragmentami schemat układu automatycznej regulacji, w skrócie U A R. No i zacząć należy od elementu tego schematu, którym jest obiekt. Do tego obiektu coś wchodzi i coś z tego obiektu wychodzi. Tutaj na liniach będą, będzie pokazany przepływ sygnałów, czyli tutaj wchodzi do obiektu sygnał U, który będziemy nazywać sygnałem sterującym. W bloku z obiektem tutaj w jakiś sposób ten sygnał będzie przetwarzany, także na wyjściu będziemy otrzymywali sygnał wyjściowy, inaczej pomiarowy Y. No i z czym ten obiekt teraz można kojarzyć? To może być tak naprawdę jakiekolwiek zjawisko fizyczne, które będziemy chcieli później opisać w sposób matematyczny, docelowo językiem automatyki. Jak to zrobić, to już na zajęciach kolejnych, ale używając wyobraźni, obiektem może być no tak naprawdę wszystko, co chcemy analizować, jakiś na przykład e, układ elektryczny R L C, czy też układ mechaniczny, jakaś poruszająca się masa z oporami ruchu. No i coś musi być zawsze wejściem do takiego obiektu, coś musi być wyjściem. Jeżeli przeanalizujemy układ elektryczny, no to najczęściej wejściem do niego będzie napięcie, ponieważ kręcimy potencjometrem, yy, zmieniając to napięcie wejściowe, a wyjście Y to jest sygnał, który mierzymy, inaczej wartość pomiarowa. No to jakby się zastanowić, to mierzymy chyba najczęściej prąd, czyli za pomocą sygnału sterującego wejściowego U, czyli napięcia, chcemy uzyskać jakąś wartość prądu na wyjściu. A obiektem, czyli tym, co zamykamy w całej skrzynce, czyli w całym tym bloku, będzie cały układ R L C w tym momencie. Gdyby wziąć poruszający się wózek, no to na wejściu, tak najbardziej intuicyjnie myślę, że mielibyśmy siłę, którą do niego przykładamy. Natomiast na wyjściu to, co chcemy mierzyć, no to najczęściej myślę, że położenie takiego ciała, które się porusza. Wiele innych różnych przykładów można podać. Mogą być układy elektryczne, mechaniczne, mogą być także układy cieplne. Jeśli mechaniczne, to ruch postępowy, ruch obrotowy.
No i ważne jest, żeby umieć w ten sposób na to patrzeć. To, co jest w tym bloku, to będzie obiekt, czyli to, dlaczego, dla czego chcemy wysterować jakąś wartość na wyjściu. I skoro układ regulacji, no to dokładamy coś do tego obiektu, mianowicie regulator. Regulator to jest taki, najprościej mówiąc, algorytm, który będzie miał za zadanie na podstawie sygnału E. Czym jest ten sygnał, za chwilę się okaże, ale coś wchodzi również do tego regulatora i on to wejście będzie przetwarzał w taki sposób, żeby wygenerować sygnał sterujący obiektem, czyli ten sygnał U. Zatem chodzi o to, żeby działo się to automatycznie, czyli sami nie będziemy kręcić tym potencjometrem, żeby nastawić jakieś napięcie, sami nie będziemy przykładać siły do tego wózka, tylko mając pomiar, będziemy chcieli użyć tego algorytmu, czyli regulatora, do tego, aby on automatycznie ten obiekt wysterował. No i w jaki sposób to się odbywa? Tutaj dokładamy do tego schematu jeszcze jedną rzecz, mianowicie takie połączenie między sygnałem wyjściowym a sygnałem wejściowym. I takie połączenie nazywa się sprzężeniem zwrotnym, jak się dowiemy dokładniej za zajęć kilka. I oznacza to tyle, tak jak powiedzieliśmy, te gałęzie są to drogi przepływu sygnałów, czyli ten sygnał wyjściowy Y wraca tutaj torem sprzężenia zwrotnego na ten element. Element ten nazywa się sumatorem, tak jak widzimy znaki, tutaj jest plus, tutaj minus, czyli od jakiejś wartości W ten sygnał mierzony jest odejmowany. No i W od T to jest wartość zadana, czyli taka wartość, którą chcemy na wyjściu uzyskać. No i tu już myślę, że staje się to dosyć logiczne. Porównujemy wartość zadaną z wartością mierzoną. No i ta różnica jest nazwana przez E od T i tę różnicę będziemy nazywać uchybem. I właśnie sygnał uchybu wchodzi do regulatora i regulator na podstawie sygnału uchybu w taki sposób steruje obiektem, aby na wyjściu uzyskać wartość dokładnie taką, jaką chcemy, czyli jakby to sobie można wyobrazić, to nie przykładamy sami siły do wózka, czyli nie pchamy go sami tak, żeby uzyskać jakieś zadane położenie, tylko na podstawie wartości mierzonej jego aktualnego położenia porównujemy ją z wartością zadaną, no i na podstawie sygnału uchybu regulator musi tak ten uchyb przetworzyć, aby wypuścić na swoim wyjściu sygnał sterujący obiektem, czyli tak wysterować obiekt, tak popchnąć ten wózek, żeby on się znalazł dokładnie na wartości, czyli w położeniu zadanym, czyli wartość wyjściowa, żeby wyrównała się z wartością zadaną.
No i pomiędzy regulatorem i obiektem w praktyce jest jeszcze jakiś element wykonawczy, ponieważ byłby potrzebny zapewne jakiś siłownik, który nam automatycznie ten wózek popchnie z daną siłą, tak aby znalazł się on w położeniu, w którym chcemy, żeby się znalazł. I oczywiście to przejście do tego docelowego położenia nie będzie zupełnie gładkie i takie, jakbyśmy oczekiwali, ze względu na dynamikę obiektu, która zawsze występuje, a także na dynamikę regulatora. I również ważne będzie, żeby rozumieć te własności dynamiczne, czyli co tam się będzie działo w czasie procesów przejściowych, jak na przykład tą siłą na wózek zaczniemy już działać, no i wtedy jak on na to zareaguje. Ale taka jest główna zasada układu automatycznej regulacji. No i w czasie tego kursu będziemy kolejne elementy tego układu poznawać i uczyli się, jak te elementy przeanalizować, co one w praktyce oznaczają, tak żeby później być gotowym do zbudowania takiego układu, mając jakiś obiekt, czyli zjawisko fizyczne, które chcemy wysterować, móc umieć dołożyć do niego regulator, taki, który będzie sam generował sterowanie tym obiektem, tak żeby to wszystko odbywało się w sposób automatyczny. Żeby może trochę lepiej zobrazować jeszcze całe zagadnienie, tutaj pokazałem taki prosty przykład układu regulacji z regulatorem dwupołożeniowym temperatury. I tutaj jakby to sobie wyobrazić, obiektem regulacji będzie w tym momencie jakieś pomieszczenie, które chcemy ogrzewać bądź też ochładzać. Na wyjściu mielibyśmy temperaturę, która jest aktualnie w tym pomieszczeniu mierzona. Ona wraca torem sprzężenia zwrotnego, tutaj na sumator, gdzie jest porównywana z wartością zadaną, wyliczany jest uchyb, no i regulator dwupołożeniowy steruje obiektem, no czyli, jak można się już domyślić, steruje temperaturą w tym pomieszczeniu. No i elementem wykonawczym byłby tutaj jakiś grzejnik, za pomocą którego moglibyśmy to pomieszczenie ogrzewać. Tutaj jest regulator dwupołożeniowy, czyli sterowanie jest albo w stanie wysokim, albo w stanie niskim. No i tutaj jest taka krótka analiza tego układu. Zadana temperatura to było dwadzieścia jeden stopni. Jeżeli temperatura jest za niska, tutaj pomiar temperatury jest pokazany na czerwono, no to ten regulator wypuszcza sygnał wysoki, tutaj symbolicznie oznaczony jedynką, i oznacza to ogrzewanie. Czyli wyjście z całego układu jest popychane do góry, tak żeby ten pokój ogrzać. Jeżeli już przekroczymy wartość zadaną, no to odpowiednio Ta wartość sterująca przełącza się w stan niski, po to, żeby z jakimś opóźnieniem, tutaj tak jak widzimy, to opóźnienie wynika już z samej dynamiki obiektu, ale sygnał wyjściowy jest popychany w tym wypadku do dołu, z powrotem do tej wartości zadanej. I to jest taki najprostszy przykład analizy układu regulacji z regulatorem dwupołożeniowym. Taki wybrałem na początek, ponieważ myślę, że to sobie dosyć łatwo zobrazować. Czyli jeżeli jest w pokoju za zimno, włączamy ogrzewanie, jeżeli jest w pokoju za ciepło, to albo wyłączamy ogrzewanie, albo włączamy chłodzenie. Zależy to już od ustawień, co mamy do dyspozycji. W każdym razie tutaj mamy takie stany jeden i minus jeden. Niech to będzie umowne ogrzewanie i chłodzenie, czyli załącza się ogrzewanie i odpowiednio załącza się chłodzenie. W taki sposób, żeby cały czas ta temperatura na wyjściu była jak najbliżej wartości zadanej, czyli dwudziestu jeden stopni w tym przypadku. No i krótko jeszcze chciałbym tutaj scharakteryzować zagadnienia, którymi będziemy się w kursie zajmować, żeby trochę lepiej Państwu przybliżyć, do czego to wszystko będzie nam potrzebne. Po pierwsze, wypisałem tutaj dziedzinę czasu oraz dziedzinę zmiennej zespolonej. I z tym jest również bezpośrednio powiązana druga kropka, czyli proste i odwrotne przekształcenie Laplace'a. Zapewne już każdy z Państwa się z pojęciem transformaty Laplace'a zetknął na jakimś wcześniejszym etapie nauczania. Tutaj będzie to dla nas narzędzie, które będzie pozwalało na analizę, na łatwiejszą analizę tego, co dzieje się na schemacie układu automatyki. Jeżeli mamy funkcję w dziedzinie czasu, będziemy ją oznaczać małą literą f i argumentem będzie t, czyli czas. Za pomocą transformaty Laplace'a będzie można przejść do dziedziny zmiennej s, czyli zmiennej operatorowej. S to jest zmienna zespolona, czyli taka, która posiada część rzeczywistą oraz urojoną. Natomiast odwrotna transformata Laplace'a będzie służyła odtworzeniu z transformaty oryginału funkcji. Ponieważ okaże się, że analizując układ automatyki, łatwiej będzie przejść w dziedzinę zmiennej operatorowej S, ponieważ dużo lepiej będzie widać co niektóre właściwości układu i te sygnały, które pojawiły się na schemacie, czyli uchyb, sterowanie, pomiar, czy też wartość zadana, będzie łatwiej analizować, jeżeli przeniesiemy to wszystko do dziedziny zmiennej zespolonej.
Ale możemy chcieć również z tej dziedziny odtworzyć oryginał funkcji i do tego posłuży transformata Laplace'a odwrotna. Dalej, modelowanie zjawisk fizycznych, no to mając obiekt, który chcemy wysterować, zapiszemy najpierw jego model matematyczny, a później zapiszemy to w języku automatyki, żeby móc zbadać najpierw symulacyjnie, jak się ten obiekt zachowa. Obiekty mogą być nieliniowe i wtedy będziemy je chcieli zlinearyzować. Następnie poznamy podstawowe obiekty automatyki oraz ich własności, ponieważ okaże się, że zjawiska fizyczne można najczęściej dopasować do jakichś prostych obiektów automatyki, które mają już zbadane własności i będziemy w stanie przewidzieć na podstawie różnych parametrów, jak te obiekty się zachowają. Później również pojawią się charakterystyki częstotliwościowe, żeby wiedzieć, na jakich częstotliwościach są w jakiej, na jakich częstotliwościach, przepraszam, są w jakim stopniu przenoszone różne sygnały wejściowe. Na przykład może służyć zaprojektowanie charakterystyk częstotliwościowych do filtracji zakłóceń, które są na wejściu, żeby wiedzieć, z jakich częstotliwości będą te zakłócenia filtrowane przez dany układ. Dalej cała analiza schematów blokowych. Również taki układ regulacji był pierwszym zapewne z poznanych schematów automatyki przez Państwa. Jednak mogą być one nieco bardziej skomplikowane i dla każdego ze schematów można wyliczyć jakiś jego opis matematyczny. I tym też się będziemy zajmować w końcu układu automatycznej regulacji, czyli dowiemy się być może już nie tyle w ramach ćwiczeń, ale bardziej innych modułów z tego przedmiotu, jakie są rodzaje regulatorów, jak można dobierać nastawy regulatora, tak aby układ, cały układ automatycznej regulacji miał pożądane własności. Później będą zagadnienia stabilnościowe, czyli również powiązane będą z badaniem własności układów, ponieważ również ważne jest, żeby przewidzieć, jak taki układ się zachowa, czy będzie stabilny, czy niestabilny. O tym również dokładniej w dalszej części kursu, ale tak najprościej jak się da mówiąc, po prostu chcemy zapewnić bezpieczeństwo pracy przy już testowaniu fizycznym danego układu. No i gdyby był niestabilny, to byłoby zagrożenie, że po uruchomieniu sygnał wyjściowy osiągnie jakieś bardzo duże wartości, co mogłoby być w ogólności niebezpieczne, na przykład bardzo wielkie wartości prądu na wyjściu z układu R L C.
Czy też gdybyśmy sterowali jakimś robotem albo manipulatorem, no to również mogłoby dojść do jakiegoś wypadku. I dlatego bardzo ważne jest zbadanie stabilności. Kolejne zagadnienie to już bardziej jest teoria sterowania, ale również podstawy poznamy na tym przedmiocie. Są to równania stanu, czyli pewien rodzaj opisu obiektu dynamicznego. No i są też zagadnienia, które będzie można powiązać z tymi zajęciami, chociaż one wszystkie się na nich nie pojawią, ale również w dalszej części edukacji na pewno wiedza, którą poznamy tutaj, będzie się przydawała do innych dziedzin, tak jak na przykład analiza układów nieliniowych, czyli co zrobić, jeżeli obiektu albo regulatora nie da się zapisać w postaci liniowej, tak jak to będziemy robić cały ten przyszły semestr. Dalej będą układy dyskretne, ponieważ to, co poznamy tutaj, to będzie podstawa również do zrozumienia teorii układów dyskretnych. Gdybyśmy chcieli zaimplementować na przykład regulator na urządzeniu, które nie ma dużej mocy obliczeniowej i trzeba by było to napisać e, powiedzmy w jakimś języku programowania, no to wtedy ważna jest umiejętność przeniesienia tego na wersję dyskretną. Dalej identyfikacja układów. Tutaj się będziemy zajmować bardziej zagadnieniem modelowania, ale może być tak, że otrzymamy jakiś zbiór danych na temat układu, o którym nic nie wiemy i również będzie należało umieć wtedy zapisać opis dla tego układu. Ponownie idąc o krok dalej, można połączyć identyfikację oraz regulację, czyli regulować obiekt, którego nie znamy do końca właściwości i wtedy z pomocą przychodzi sterowanie adaptacyjne, gdzie regulator dostraja się w trakcie działania układu. No i tym sposobem chciałem przedstawić różne możliwości wykorzystania zdobytej wiedzy. Mam nadzieję, że zostanie to przedstawione w sposób na tyle przystępny, że wszyscy będą w stanie zrozumieć te przekazywane treści. Tymczasem pozostaje mi zaprosić do dalszej części kursu, gdzie będziemy poznawać po kolei wszystkie elementy, które na początku wymieniłem. A ja póki co dziękuję za uwagę i życzę owocnej nauki.